Czy mamy pościć Wielką Sobotę?
Wielka Sobota jest dniem zadumy i refleksji nad wydarzeniami Wielkiego Piątku. Mamy pościć, aby ten charakter utrzymać, bo wciąż jednak Pan Jezus pozostaje w grobie. W naszej tradycji spożywanie pokarmów jest również związane ze świętowaniem bądź z zachowaniem postów.
Ale prawo kościelne dopuszcza post? Nakazuje pościć Wielką Sobotę?
No Wielka Sobota to specyficzny okres, okres żałoby i może formalnego nie ma nakazu postu, tak jak Wielki Piątek, ale Kościół bardzo mocno zachęca i zaleca tym wszystkim, którzy mogą, aby ten post obowiązywał Wielką Sobotę, abyśmy pełni zadumy i też żałoby, że Jezus leży w grobie, abyśmy przeżywali te święta no, w sposób taki duchowy, przede wszystkim w sposób duchowy.